Co wydarzy się w chapterze czwartym Poppy Playtime? Dzisiaj zajmiemy się tym tematem, usiądźcie wygodnie, bo mam trochę przepowiedni i wydaje mi się, że trafiłem z tym wszystkim. Chcę poznać też wasze zdanie. Zacznijmy od tego, od końcówki jakby filmu. Jak pamiętacie, Catnap został zniszczony przez prototypa, zabrany. Kissy Missy prawdopodobnie zostanie porwana lub uszkodzona, a my z Poppy udaliśmy się do wnętrza, niżej, tak? Winda chociaż leciała też potem do góry, żeby sprawdzić, co się stało z Kissy Missy. Jak może wiecie, jeden z twórców czy szefów Poppy Playtime odpowiedzialnych za Poppy Playtime powiedział, że twórcy już pracują nad rozdziałem czwartym. Więc co się może wydarzyć? Przede wszystkim, gdzie podejdziemy? Zważywszy na to, że winda jedzie na dół, czyli gdzieś w niższe rejony tej całej fabryki, być może będzie to jakieś laboratorium, być może park rozrywki, bo jak wiecie, na wielu plakatach, które były w Poppy Playtime w grze, często widniał ta kolejka górska, taka, no może nie górska, ale ten roller coaster, taka wielka kolejka, więc być może pojawi się, cała akcja rozdziału czwartego będzie to park rozrywki albo być może jakieś jaskinie, coś takiego, słuchajcie. Zważywszy, że czy może nawet laboratoria, bo już idziemy głębiej, gdzie przecież mieliśmy dzieci, tak, gdzie zostały przechowywane, a niżej pewnie na niższych rejonach była laboratoria, więc być może do tego miejsca trafimy. Nie ukrywa wątpliwości, nie ma to wątpliwości żadnej, że na pewno dowiemy się nieco więcej o sytuacji, która wydarzyła się w tej fabryce, ponieważ w godzinie szczęścia no, wydarzyły się naprawdę okrutne, brutalne rzeczy, ale nie wiemy kto, tak podejrzewamy, kto to sprawił, czyli prototyp, natomiast jak do tego dokładnie doszło, do tej sytuacji, tego jeszcze nie wiemy. Wiemy, że na przykład Catnap przepowiedział, że prototyp uratuje te wszystkie zabawki. Pytanie teraz, co się stało z Kissy Missy? Czy ona została zaatakowana, czy być może to wszystko, co się wydarzyło na końcu, była tylko halucynacjami, które dostaliśmy po tym, że nie mamy tej maski, tak? A Catnap był z nami. Tego jeszcze nie wiemy, natomiast to zakończenie wydawało się iście realne, ponieważ jak wiecie, tam gdzie były te halucynacje, to my wiedzieliśmy mniej więcej o tym, że są to halucynacje, bo było to mega nierealistyczne. Natomiast tutaj akurat tutaj końcówka była taka, że jednak wydaje się, że to się działo naprawdę. Może zaatakował ją, słuchajcie, prototyp Kissy Missy albo coś innego. Tego jeszcze nie wiemy, chociaż wszystko skłania się ku temu, że być może będzie to jakiś przeciwnik, ten główny przeciwnik, tak jak Catnap był przeciwnikiem w rozdziale trzecim, tak głównym przeciwnikiem będzie jakaś nowa postać lub postać, która już wcześniej była wprowadzona, a nie widzieliśmy jej dokładnie, więc tutaj jest wielkie pole do popisu dla spekulacji. Na razie nie mamy żadnych przecieków dokładnych, tylko oprócz tego, że gra jest stworzona, więc to tylko są teorie i domysły. Zapraszam Was do dyskusji oczywiście. Pytanie tylko, czy może to, co się działo z Kissy Missy, to tak naprawdę nie atakowała ją zła postać, tylko Kissy Missy się wystraszyła kogoś, kto będzie pozytywną postacią dla serii. Tego nie wiemy, no ale tak jak mówię, pozostaje pole do popisu dla naszych domysłów, żebyśmy mniej więcej co się tutaj wydarzy. Nie zapomnijmy też o tym, że być może w rozdziale czwartym pojawi się też więcej na temat tej tajemniczej postaci, która nam pomaga, Oli, tak? Ta postać jakby przez komunikator wydaje nam prawdopodobnie polecenia, czy w pewien sposób pomaga. Myślę, że jest to też trochę nawiązanie do FNAFa, szczególnie tej nowej części. Być może pytanie tylko, czy ta postać, która nam pomaga, jest dobra czy zła. Wydaje się, że zła, bo jeżeli chodzi o Poppy, to tutaj mam co do niej dalej wątpliwości, czy rzeczywiście ona nie wykorzystuje nas, naszej postaci do jakichś swoich celów, bo tego niestety nie wiemy. Mogłoby się okazać tak, że to Poppy jest prototypem. To by było naprawdę mega ciekawe zakończenie. Prawdopodobnie być może istnieje duża szansa na to, że po prostu spotkamy tą postać, która nam pomagała, albo być może dalej będzie nam w jakiś... Na pewno ją spotkamy w chapterze czwartym, ale nie wiadomo, czy będziemy ją widzieć, czy dalej będziemy po prostu słyszeć, jak wydaje nam jakieś polecenia, podpowiedzi, żeby nam pomóc pokonać kolejne obszary, kolejne zagadki. No i właśnie, tutaj zmierzamy też do Poppy. Jest to dla mnie bardzo tajemnicza postać i nie do końca jej ufam, powiem wam szczerze. Nie wiem, jak wy co o tym myślicie, ale myślę, że jest to postać, która tak naprawdę nie jest do końca z nami szczera, tak szczerze mówiąc, i wydaje się, że być może ma jakieś swoje ukryte cele w tym wszystkim. Być może ta maskotka to tak naprawdę ona jest odpowiedzialna za tą godzinę szczęścia. Kto wie? Tego nie wiemy, pokazała nam tylko, jak doszło do tych okropnych czynów, które się wydarzyły w fabryce. Natomiast istnieje podejrzenie, że wykonał to prototyp, chociaż nie do końca może tak być, bo plot twist, czyli zakręcenie tej fabuły może być taki, że okaże się potem, że to właśnie Poppy jest tą postacią. Niewątpliwie wydaje się, że być może mamy dwa kategorie. Albo ta postać zostanie rozdzielona z nami, bo jak kończymy rozdział trzeci, to Poppy jest z nami, schodzimy niżej, żeby zakończyć to wszystkie te cierpienia, bóle i tak dalej.
I jak zwał, tak zwał. Natomiast może się okazać, że po prostu się rozdzielimy w jakiś sposób i coś się wydarzy. Być może też będziemy chcieli udać się ponownie na górę, żeby sprawdzić, co się dzieje z Kissy Missy. Kto będzie głównym przeciwnikiem? No tutaj też mamy duże wątpliwości co do tego. Może być to oczywiście powrotnie Huggy Wuggy. Kto wie, być może, chociaż nie mówiłbym też tak na 100%, bo popatrzcie, chapter pierwszy Huggy Wuggy, drugi Mommy Long Legs, trzeci Catnap i to są zawsze nowe postacie, więc tutaj nie obstawiałbym Huggy'ego Wuggy'ego, chyba że połączą te trzech naszych głównych przeciwników z poprzednich rozdziałów i powstanie jak zupełnie nowa modyfikacja, bo jakby nie było, prototyp zbiera te wszystkie zabawki, które są niszczone, te części. Wydaje się, że prototyp jest odpowiedzialny za atak na Kissy Missy, chociaż moim zdaniem on by tak szybko się nie ujawniał. Mamy jeszcze przecież Boxy Boo, który mógłby być też kandydatem na właśnie głównego antagonistę. Myślę, że będzie to postać, której jeszcze nie widzieliśmy i to jest najbardziej prawdopodobne, że to ona, ta nowa postać, będzie tą antagonistą, głównym przeciwnikiem w następnym rozdziale. Pytanie, czy ten rozdział czwarty jest tak naprawdę ostatnim w Poppy Playtime? Moim zdaniem raczej nie. Tutaj szykuje się kilka jeszcze rozdziałów, żeby zakończyć całą fabułę. Jak wiecie, im każdy rozdział się zaczyna, z każdym rozdziałem schodzimy głębiej i sprawdzamy mroczne tajemnice tej fabryki. Dajcie znać, co o tym myślicie. Koniecznie sprawdźcie kolejne moje teorie. Do zobaczenia.